Cześć, z tej strony Kuba i witam was w kolejnym filmie z Brawl Stars na moim kanale. Jednak kolejny odcinek jest i ze mną jest Igor.
No nowy widzowie.
On ma lizaka w buzi, jak co. I dzisiaj, słuchajcie, jesteśmy na koncie Zuzi i zrobimy jej antypranka. Kupimy jej jej wymarzonego skina. No nie wiem, czy wymarzonego. Penny Króliczka. To co?
Kupujesz?
Gotowy? Trzy,
Nie, nie róbmy tego.
cztery.
Proszę, to tu będzie...
Co jest?
Co ty zrobiłeś? Coś ciebie...
Nie, nic, nic, dobra. Teraz nikt nie... Dobra. Dziękuję wam za oglądanie. A, jeszcze poczekajcie, już się zaloguję z powrotem na moje konto, żeby nic nie podejrzewała.
Chwilę. A jak kasowała to Piper?
Jak to skasowała? Ona ma nadal Piper, nie?
<laughs> A nie, ile niżki było.
No taki trochę zniżka. Poczekaj, sprawdzę, bo Hasan też mam to skina. No.
Człowieku, co ty zrobiłeś?
Nieważne już. Dobra, trzymajcie się. Cześć, żegnaj się, Igor.
Bo widzę... Bo